Witaj. Chciałbym się dzisiaj podzielić z Tobą informacją na temat pewnego bezprecedensowego kosmicznego wydarzenia sprzed 2 tygodni, które odbiło się wprawdzie szerokim echem w światowych mediach, jednak generalnie owa kosmiczna sensacja została przyćmiona przez październikowe zaćmienie Słońca. Rozmawiałem na ten temat dosyć długo z moim przyjacielem Dieterem Broersem, który w związku z sensacyjnym charakterem wydarzenia obiecał zrobić specjalne nagranie na ten temat.
Ja, also da haben wir schon nochmal die Bestätigung dafür, dass es sich hier um das größte Ereignis aller Zeiten handelt.
Tak, a więc jest potwierdzenie, że mamy do czynienia z największym wydarzeniem wszechczasów.
Und wenn die Astrophysiker selber aus so engem Kreise hier, nicht nur dieser Universität, viele haben sich ähnlicherweise darüber geäußert, Kolleginnen und Kollegen, so äußern, dann ist das schon eine ganz besondere Situation.
Kiedy astrofizycy z renomowanych uniwersytetów zgodnie wygłaszają opinie na ten temat, mamy do czynienia ze szczególną sytuacją. To nie jest jeden z wybuchów, lecz wybuch bardzo szczególny.
Das ist nicht einer von vielen Bursts, sondern ein ganz besonderer Burst. Und da denke ich mal auch gleich in der nächsten Folie.
Dieter przekierowuje słuchaczy tą zajawką do swojej strony internetowej, ponieważ ta platforma bezlitośnie tnie zasięgi jego filmów. Skąd my to znamy? W tym miejscu przekażę Ci w skrócie, niejako w pigułce, najważniejsze momenty dotyczące naszej rozmowy o owym wydarzeniu, które być może otrzyma w przyszłości nazwę najważniejszego kosmicznego wydarzenia w historii naszej cywilizacji. Na wstępie zapoznam Cię z kilkoma kosmicznymi szczegółami, a zaraz potem usłyszysz opinię Dietera Broersa na temat wpływu tego wydarzenia na nas, ludzi. A więc do rzeczy. 9 października udało się zarejestrować rozbłysk gamma o bezprecedensowej mocy, którego źródło znajdowało się w odległości ponad 2 miliardów lat świetlnych od Ziemi. Naukowcy zarejestrowali pochodzące z niego fotony gamma o energii 18 teraelektronowoltów. Co istotne, tak gwałtowny błysk można było obserwować także w zakresie promieniowania radiowego, widzialnego i rentgenowskiego. Nie ma innych znanych procesów fizycznych we wszechświecie zdolnych do wytworzenia takiej energii. Rozbłyski gamma cechują się wyrzutami energii, które są skoncentrowane w pewnym kierunku. Jest to wąski, tak zwany jet, poruszający się z prędkością bliską prędkości światła. Ponieważ jety są mocno skoncentrowane, większość z nich nie przecina się z orbitą Ziemi i dlatego nie mogą zostać wykryte. Tym razem jet przeniknął Ziemię. Skąd pochodzi ten wybuch? Najpopularniejsza z hipotez głosi, że to wysokoenergetyczne promieniowanie powstało przez zapadnięcie potężnej gwiazdy ponad 30 razy większej od Słońca. Mamy więc do czynienia z tak zwaną supernową. Supernowa to termin określający kosmiczne eksplozje powodujące powstanie na niebie niezwykle jasnego obiektu, który już po kilku tygodniach lub miesiącach staje się niemal niewidoczny. Efektem tego zjawiska było powstanie Czarnej dziury emitującej wiązki promieniowania, którego cząstki doznały przyspieszenia do prędkości światła. A to właśnie spowodowało owe wspomniane na wstępie wysokoenergetyczne promieniowanie. Promieniowanie gamma jest najbardziej energetycznym promieniowaniem kosmicznym. Wybuchy gamma uwalniają w ciągu jednej sekundy tyle energii, co Słońce w ciągu całej swojej, szacowanej na 10 miliardów lat egzystencji. To porównanie przemawia do nas bardziej niż jakaś liczba z kilkunastoma zerami. Rozbłysk gamma z 9 października jest w zakresie promieniowania rentgenowskiego około 1000 razy jaśniejszy niż typowy rozbłysk. Detektory rejestrowały promieniowanie gamma przez ponad 10 godzin. 10 godzin to 36 tysięcy sekund. A więc energia 36 tysięcy razy większa od tej, którą emituje Słońce w ciągu 10 miliardów lat. Dla naszych ludzkich umysłów w zasadzie niewyobrażalne zjawisko. Dla porównania najpotężniejsze energie wytwarzane przez kolizję cząstek w zderzaczu hadronów CERN-u miały energię zaledwie, oczywiście w cudzysłowie, zaledwie 13 teraelektronowoltów. W oficjalnych publikacjach można było znaleźć zapowiedź wytworzenia przez CERN energii zbliżonej swoją mocą do tej, która towarzyszyła wielkiemu wybuchowi, a ten miał zapoczątkować nasz wszechświat. Ilian Rastinejad z Northwestern University powiedział, cytuję, ten wybuch gamma, oznaczony symbolem GRB 221009A, jest najsilniejszym ze wszystkich obserwowanych na Ziemi. Tylko kilka w historii osiągnęły energię 1 teraelektronowoltów. Ponad 10 teraelektronowoltów nie było jeszcze nigdy. Dlatego ochrzciliśmy ten wybuch mianem BOAT, Brightest of All Time, najjaśniejszy wszechczasów, ponieważ wyróżnia się w sposób zdecydowany od tysięcy zarejestrowanych od lat 90. wybuchów gamma. Koniec cytatu. To potwierdza fakt, że mamy do czynienia z czymś niezwykłym, z czymś, czego jeszcze do tej pory nie było. Tyle nauka. Ale jakie będą skutki tego wydarzenia? Jak wpłynęło ono na nas ludzi? Promieniowanie gamma to jedno z najbardziej przenikliwych rodzajów promieniowania. Betonowa ściana czy kilkucentymetrowa płyta z metalu nie jest przeszkodą dla promieni gamma. Musimy więc z pokorą założyć, że fizyczność każdego z nas została już poddana oddziaływaniu tej megadawki październikowego promieniowania. Dieter Broers wypowiedział się w tym kontekście w sposób następujący.
Zaobserwowane 9 października promieniowanie jednoznacznie przynosi widmo wpływające na systemy biologiczne. Zauważył, że wśród fal wysyłanych wraz z tym wybuchem są fale radiowe, które rezonują z naszym DNA, a podczerwień i długi zakres UV to są częstotliwości komunikacji międzykomórkowej. A tego spłynęło na nas również całe mnóstwo. Według Dietera należy rozpatrywać to wydarzenie w kontekście ewolucji człowieka, a dokładniej aktywacji uśpionych helis DNA. Dla Ziemi i ludzkości zaobserwowane promieniowanie gamma nie jest pomimo jego wielkiego natężenia niebezpieczne. Jednak prysznic wysokoenergetycznych cząsteczek wpłynął na jonosferę, co z kolei doprowadziło do poważnych zakłóceń w komunikacji radiowej. To jest potwierdzenie, że promieniowanie faktycznie dotarło na Ziemię. I dalej Dieter. Jesteśmy pod działaniem długich fal radiowych z kosmosu i jednocześnie rezonansu Schumanna. To są warunki podobne do tych, które stwarza moje urządzenie, aparat 150 MHz. Od początku lat 90. mamy tysiące doświadczeń stwierdzających, że te fale nie tylko doprowadzają do pozytywnych zmian w wypadku patologicznych odchyleń w ciele, ale również pozwalają w wielu przypadkach dotrzeć do drzemiących w podświadomości przyczyn choroby, co zazwyczaj doprowadza do uzdrowienia. Coraz częściej pojawiają się sygnały od użytkowników, którzy opisują, nazwijmy to, efekt poszerzenia świadomości. Teraz zbliżonej do wspomnianego urządzenia kombinacji częstotliwości dostarcza nam kosmos. Wspomniane promieniowanie gamma spowodowało ogromne zakłócenia w komunikacji. Chodzi tu o techniczne środki komunikacji, jak radio, internet, GPS. Międzyludzka komunikacja zdaje się od tego promieniowania profitować. Ludzie budzą się szybciej, wzrasta intuicja i zdolności telepatyczne. I znów zacytuję Dietera. A teraz dla mnie sprawa najważniejsza. Według mnie mamy do czynienia z początkiem nowego wszechświata. Tak powstała czarna dziura staje się zawsze centrum galaktyki. Przypominam, że czarna dziura nie ma nic wspólnego z czarną magią, ani nawet z czarnym kolorem. Jej grawitacja jest tak potężna, że dziura zasysa wszystko, nawet światło. Czarna dziura to portal do innego wymiaru. Poczuj w sercu, powiedział Dieter, czy to wydarzenie może mieć związek z tak często ostatnio cytowanym przejściem do piątego wymiaru, do nowej Ziemi. I dalej Dieter. I tutaj muszę znów przytoczyć temat elektronu poruszającego się na orbicie wokół jądra atomu, który po otrzymaniu energetycznego impulsu z zewnątrz staje się tak zwanym elektronem wzbudzonym. Gdy dopływ energii przekracza pewien próg, staje się to kwantowo, a więc przeskok następuje momentalnie. To się może stać ze wszystką materią, która, jak wiemy, składa się z atomów zbudowanych z elektronów krążących na orbicie wokół jądra. Po przeskoku wzbudzony elektron znajduje się w innym wymiarze i jest niewidoczny z niższych poziomów. Dla mnie Powiedział Dieter, stan wzbudzonego elektronu po przejściu kwantowym na wyższą orbitę odpowiada stanowi nowej Ziemi. Energii otrzymaliśmy ogromną ilość. Ta energia może być trampoliną w procesie przejścia do nowej Ziemi. Tyle Dieter Broers. Potwierdzenie dla jego słów znalazłem w Wikipedii. Posłuchaj. Promieniowanie gamma, przechodząc przez materię, jest pochłaniane. Wielkość pochłaniania zależy od energii promieniowania. Za pochłanianie promieniowania gamma odpowiada m.in. zjawisko wewnętrznego efektu fotoelektrycznego, w wyniku którego promieniowanie gamma oddaje energię elektronom, odrywając je od atomów lub przenosząc na wyższe poziomy energetyczne. Tak, mieliśmy do czynienia z jednym z najmocniejszych wydarzeń w kosmosie. Czy przypadkiem nie o tym właśnie synchronizującym promieniu z serca wszechświata, promieniu, który ma odmienić człowieka, mówili Majowie? Nie jest wykluczone. Czy promienie kosmiczne mogą zmienić ludzkie DNA? Jakie jest dalsze przeznaczenie ludzkości i ewolucja jej? Czy rozwój człowieka rzeczywiście zapisany jest w gwiazdach? O tych zmianach mówili już Sumerowie. Ja, podobnie jak Dieter, uważam, że nad naszą ewolucją czuwa kosmiczny dyrygent. Nie jest wykluczone, że nasze DNA właśnie teraz odzyskuje swoje ukryte funkcje. A teraz prawdziwa niespodzianka. Oto okładka niemieckiego czasopisma z 2007 roku, które nie ma absolutnie żadnego związku z duchowością ani z szeroko rozumianą ezoteryką. Widzimy na niej ekspansję bardzo gorących pęcherzy plazmy na początku eksplozji supernowej. Jasnoczerwone i żółte obszary są pokazane w przekroju. Ciekawe, prawda? Hunab-Ku to według Majów serce kosmosu, z którego właśnie przyjdzie na Ziemię synchronizujący i wszystko zmieniający promień. Nie dajmy się więc zwariować meldunkami o codziennych zmianach pola magnetycznego, rezonansu Schumanna. To wydarzenie jest ponad wszystko. Zwróćmy się ku naszym wnętrzom i pytajmy, co czuję teraz. A teraz króciutko o wspomnianym już zaćmieniu. Autorem fotek jest Ewelina Gonera. Dziękuję za udostępnienie. Zobacz moje krótkie wideo z momentu zaćmienia. Leśna okolica nie pozwoliła dokonać dokładnej obserwacji słońca, ale dawała szansę na wczucie się w energię towarzyszącą zaćmieniu. Ciekawe, że w jego trakcie nagle rozległo się warczenie pił. Wszechobecne aktualnie wycinanie lasów.
Zaraz potem pojawiła się taka myśl. Wszystko jest w porządku. Mam połączenie z Matką Ziemią i z całym kosmosem. Te warczące piły są niczym drobne fale na powierzchni oceanu, próbujące przyciągnąć moją uwagę. To jest przysłowiowe bicie piany i będzie nim tak długo, dopóki nie zasilę tego zjawiska swoją uwagą. Wszystkie medialne informacje próbujące wzbudzić w nas lęk i niepokój są dokładnie tym samym. Ciekawe, że za moment, zaraz po uświadomieniu sobie tego faktu, piły zamilkły, a stało się to dokładnie w momencie, gdy słońce odsłoniło całą swoją tarczę. Chciałbym jeszcze zacytować kilka zdań z ostatnich nagrań pochodzących ze wspomnianego już w jednym z moich wcześniejszych filmów źródła, strony Era Wodnika, pochodzącej z, powiem szeptem, rosyjskiego internetu. Link do tego kanału, którego słucha już prawie milion osób, załączam w opisie. Posłuchaj. W ostatnich miesiącach 2022 roku dojdzie do wzmocnienia potoków energii spływającej na Ziemię. Dużo będzie się działo, ale poradzisz sobie z tym. Przygotuj się i pamiętaj, kim jesteś i jak należy działać w tym najbardziej niekomfortowym czasie. Więcej osób szykuje się do wielkiej zmiany, podczas której ustanowią pełny kontakt ze swoimi zapomnianymi talentami i umiejętnościami. Teraz coraz więcej osób zaczyna rozumieć, że będąc pod hipnozą, żyli według narzuconych im programów. Inni natomiast widzą to, co się dzieje pod innym kątem. Widzą świat i swoje życie w stanie kompletnego rozkładu. Ci, którzy wybrali życie, czekają na nadchodzące czasy, przywołując głęboką pamięć o swojej prawdziwej istocie. O istocie, która zjawiła się na tej planecie akurat teraz, aby wziąć udział w wielkiej zmianie, wielkim przejściu, w którym główną rolę odegra rozbłysk słoneczny. Kiedy do niego dojdzie? To zależy od dynamiki zbiorowej świadomości. Ci, którzy byli dotąd pogrążeni w śnie, Zaczynają się budzić, otrzymując impulsy od umysłu wszechświata i świadomości zbiorowej. Impulsy, które zostały zakotwiczone w polu tej świadomości przez rzesze wcześniej przebudzonych. Myśli pełne miłości, myśli o bezgranicznej mocy, jedności i obfitości odbierają jako swoje i zaczynają w nie wierzyć, tym samym oddziaływując na pole świadomości zbiorowej i wzmacniając oraz przyspieszając proces przebudzenia. A jest to proces lawinowy. A ci, co siali lęk i próbują go podtrzymywać, co z nimi? Nie są już w stanie utrzymać w bagnie, które stworzyli coraz wyżej wibrujących ludzi. To już koniec. Czas programowania lękiem się skończył. Zamienił go czas przeprogramowania na wyższe wibracje, na światło. Świeć więc swoim światłem w każdej sytuacji. Wzywaj siły światła na pomoc. Teraz one mogą ingerować częściej niż wcześniej, bo wielkie przebudzenie przechodzi do następnej fazy. Widać już linię mety i nic nie może cię powstrzymać. Bądź prawdziwym sobą w tej chwili światła. Rozprzestrzeniaj światło wszędzie, pracuj tak długo, aż światło pochłonie całą ciemność na planecie. I to się dzieje właśnie teraz. Tyle era wodnika. I jeszcze tradycyjna ostatnio prośba. Jeśli uważasz, że ten materiał jest godny polecenia, skopiuj link i przekaż go proszę swoim znajomym. Ta platforma tnie ostatnio zasięgi, nie jestem wyjątkiem. Dieter Broers i wielu moich znajomych publikujących tutaj mają dokładnie ten sam problem. Dziękuję. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Dziękuję autorom komentarzy i wszystkim w różnej formie wspierającym moją pracę, także poprzez nabycie mojego e-booka, link do którego załączam w opisie. W momencie, gdy nagrywam te słowa, jak widać na załączonym obrazku, rezonans Schumanna szaleje. Nie wspomniałem wcześniej, ale promieniowanie kosmiczne, przede wszystkim promieniowanie gamma, przez swój wpływ na jonosferę ma bezpośrednie przełożenie na zachowanie rezonansu Schumanna. Może więc znów jest coś na rzeczy. Pozdrawiam ciepło, Tomek.